Cześć, tu Iwona, witajcie ponownie na kanale Stylololo. Dzisiejszy film będzie o tym, jak z takich prostych, podstawowych rzeczy za pomocą akcesoriów i różnego rodzaju dodatków stworzyć ciekawe, moim zdaniem, stylizacje. Wybrałam 5 rodzajów rzeczy. 4 z nich to myślę, że to są takie rzeczy, które większość z Was ma w szafie albo w którymś momencie miała w szafie. Jedna rzecz jest taka bardzo moja i myślę, że część z Was nigdy nie mogła nie mieć potrzeby kupna takiej rzeczy, ale jakby nie jestem tego filmu w stanie zrobić tak zupełnie abstrakcyjnie. Muszę go zrobić w oparciu o swoją szafę, o to, w jaki sposób ja podchodzę do tworzenia w ogóle strojów swoich. Myślę, że tutaj też jakby przy okazji trochę pokażę Wam właśnie, no, pokazuję Wam i swój styl, ale też to, jak ja myślę po prostu o tworzeniu tego typu strojów. No i tak jak wspomniałam, 5 rzeczy wzięłam pod uwagę. To będą dżinsy, biały t-shirt, szara bluza, biała koszula, no i piąta rzecz to jest granatowy płaszcz, który dla mnie jest podstawą, a myślę, że dla wielu osób z Was to jest coś, czego nawet nie macie potrzeby kupować. No ale tak jak mówię, opieramy się o moją szafę. Jakbym robiła to na podstawie czyjejś szafy, kogoś innego, to pewnie może ta piąta rzecz byłaby też inna. I jakby podeszłam do tego na takiej zasadzie, że najpierw pokazuję Wam taką zupełnie podstawową stylizację, a potem pokazuję Wam zazwyczaj dwie, czasem więcej w zależności od rzeczy, stylizacje, które są już bardziej po mojemu, które są zmodyfikowaniem tej stylizacji podstawowej i tam po prostu pokazuję Wam, dlaczego pewne rzeczy dobieram, jak to robię i jakie jest ogólnie właśnie moje myślenie o strojach. Także zapraszam Was do oglądania. No i jak zawsze moja prośba, że jeżeli film Wam się spodoba, to zostawcie kciuka w górę. Jeżeli oglądacie moje filmy, a nie subskrybujecie, to zachęcam też do subskrypcji. No i zostawcie może komentarz właśnie, co sądzicie o tym, co Wam pokazałam, czy Wam się to podoba.
No i zaczniemy z basiciem basiców, czyli białym t-shirtem, aczkolwiek jak widzicie, wszystkie rzeczy, które mam na sobie, są basicowe. T-shirt jest taki troszeczkę nie taki klasyczny, ale jak zaczęłam kręcić, to się zorientowałam, że wszystkie moje klasyczne białe t-shirty są w praniu. Więc pracujemy z tym. Udajmy, że to jest taki t-shirt z normalnej bawełny. No i właśnie, do tego założyłam czarny cardigan, jeansy, botki. Czy wyszłabym tak?
No pewnie tak, aczkolwiek czy czułabym się w tym dobrze? Myślę, że niekoniecznie, że raczej założyłabym to w inny sposób i zaraz Wam pokażę jak. To jest połączenie, które ostatnio uwielbiam, czyli cardigan jasny, a pod spodem biały t-shirt. Oczywiście normalnie założyłabym taki zwykły z okrągłym kołnierzykiem, no ale tak jak mówię, nie mam. I jeszcze założyłam kolczyki, żeby po prostu coś się działo. Ten cardigan jest taki właśnie dziadkowy, trochę męski, więc kolczyki dodają tutaj takiej kobiecości, bym powiedziała. No i zostawiłam te botki, bo one wyglądają ok. Natomiast jakbym miała jeszcze inaczej założyć biały t-shirt, to zrobiłabym to w ten sposób. No i drugi taki sposób, w jakim ja bym chętnie ubrała właśnie biały t-shirt, zostając przy jeansach, no bo wiadomo, że mogłabym tutaj 10 tysięcy innych <laughs> sposobów pokazać, ale chciałam po prostu zostać przy tych takich basicach. Ja lubię po prostu do jeansów i do t-shirtu dodać sobie marynarkę i zawsze to dobrze wygląda. Ta marynarka konkretnie jest w taki wzorek, ona jest takie dość stonowane kolory i całkiem fajnie to wygląda. I do tego tym razem założyłam takie te Chelsea boots, bo nie wiem, bo jakoś tak mi się to widzi. Oczywiście jak najbardziej botki do tego byłyby spoko, ale jeżeli miałabym w tym wyjść, to myślę, że sięgnęłabym właśnie dokładnie po te buty. Aha, i zostawiłam oczywiście złote kolczyki, żeby też był jakiś taki większy kontrast. Ok, i zaczynamy od rurek zestawionych z czarnymi, takimi klasycznymi botkami i swetrem, który nie jest jakiś super klasyczny. W sensie, no jest szary, jest takim zwykłym swetrem, ale myślę, że dużo z nas ma takie swetry właśnie na zimę w swojej szafie. Powiem tak od razu, że ja bym się na pewno tak nie ubrała, nie czuję się w tym dobrze, czuję się, jakbym była w leginsach takich, mam takie czarne leginsy do ćwiczeń. I nie mam nic przeciwko rurkom, bo jak mówię, sama je kiedyś nosiłam. Natomiast to było ileś lat temu i po prostu już w tym momencie tak bym się nie ubrała. Założyłabym zwykłe dżinsy do tego, takie, które noszę najczęściej. Jak najbardziej. Czuję się absolutnie <laughs> źle i po prostu chcę to z siebie już zdjąć. Dlatego pokażę Wam teraz, jakbym miała założyć rurki, to jakbym się ubrała. No i tak, jeżeli miałabym zostać w tych rurkach, to zrobiłabym takie zamiany, że założyłabym przede wszystkim właśnie wyższe kozaki i to akurat jest połączenie, które jest dla mnie w miarę komfortowe. Dalej nie czuję się w tych rurkach jakoś super, ale powiedzmy, że czuję się lepiej niż w tej poprzedniej stylizacji. No i do tego jakby pozostałabym w takiej jasnej, ale ciepłej jakby palecie kolorystycznej, czyli kremowy sweter i do tego pod spód koszula, która jest w panterkę. Także tak to by wyglądało. Natomiast pokażę Wam jeszcze jedną stylizację z rurkami, a potem przejdziemy do jeansów, które obecnie noszę i które są dla mnie bardziej komfortowe, jeżeli chodzi o fason. I teraz, jeżeli faktycznie <laughs> byłoby tak, że jedyne spodnie, jakie miałabym dostępne, to byłyby rurki i miałabym wyjść w nich i widzieć się z ludźmi i spędzić tak cały dzień, to ubrałabym się w ten sposób. Czyli znowu kozaki, ale do tego taka bardzo luźna, bardzo długa, taka trochę artystyczna koszula tutaj z kokardą. I w ten sposób bym się czuła komfortowo. Jeszcze do tego, <laughs> wiadomo, kontrast musi być, więc takie kolczyki, one są plastikowe, ale one są robione takie ala różowy kwarc. Także jeżeli nie miałabym wyjścia i miałabym zostać w rurkach, to ubrałabym się w ten sposób. To są dżinsy, które noszę teraz najchętniej, ten fason. Nie mówię nawet o tych konkretnych, ale chodzi mi o to, że dżinsy <laughs> mają być przede wszystkim proste i najchętniej jakby były powyżej kostki. Tutaj tego nie widać, ale one są... Ja sobie je po prostu przycięłam w taki sposób, żeby one się troszeczkę wyżej niż w kostce kończyły i specjalnie je tak wystrzępiłam, ponieważ, nie wiem, jakoś po prostu nie lubię jeansów o takim normalnym wykończeniu. No i taki bardzo podstawowy strój, który bym stworzyła z tego, wygląda tak, czyli po prostu kremowy sweter albo ten szary, który założyłam wcześniej, i botki i tyle. Natomiast żeby zrobić go bardziej po swojemu, to dorzuciłabym tu jeszcze parę rzeczy. Teraz jakbym coś miała zrobić z tym takim bardzo podstawowym strojem, którym przed chwilą Wam pokazałam, to przede wszystkim właśnie no, są dżinsy, zostawiłam sweter, ale założyłam pod spód koszulę, tym razem koszulę w panterkę, czyli podobnie tak jak pokazywałam Wam z tymi rurkami. No i do tego złote kolczyki, takie większe. Lubię to zestawienie po prostu. Zmieniłam też buty. To taka mała, drobna zmiana, bo te buty też są czarne, ale to są Chelsea Boots, które są takie bardziej męskie, <laughs> jeżeli mogę takiego określenia użyć, i do tego stroju bardziej mi pasują. Do tego dorzuciłam torebkę, taką też dość podstawową, aczkolwiek właśnie jeżeli miałabym wychodzić z domu, to myślę, że dokładnie z tą torebką, jeżeli bym wychodziła w tym stroju, bym wyszła. No i tak, tutaj mamy taką pierwszą stylizację podstawową z granatowym płaszczem. Coś, czego szczerze mówiąc w takiej kombinacji bym nie założyła. Dlaczego? Dlatego, że to wszystko jest takie szaro-burę i jakoś tak nie czułabym się w tym dobrze. Tak jak widzicie, mam do tego granatowego płaszcza szary szalik, czarną czapkę, czarne buty, które akurat są ok, bo dżinsy powiedzmy, że stanowią jakiś tam kontrast, w związku z tym to połączenie nie jest złe i jakby samo to połączenie bym założyła. Tą torbę też bym założyła, natomiast na pewno zmieniłabym tutaj szalik, może niekoniecznie, ale na pewno czapkę i już sama ta zmiana byłaby jakby spowodowałaby, że to lepiej by wyglądało. Natomiast jakbym miała <laughs> teraz wyjść z domu, to założyłabym to. No i tak od razu lepiej. Tak jak widzicie, zmieniłam nie za wiele. Zostawiłam buty, zostawiłam szalik, zmieniłam czapkę i zmieniłam torebkę. Torebka jest taka bardzo kontrastowa. To jest zabieg, który bardzo lubię stosować, zwłaszcza jak ubieram właśnie jakieś ciemne albo takie neutralne rzeczy, tak jak w tym momencie i po prostu przez to ta stylizacja jest jakby trochę ożywiona, trochę lepiej wygląda. No i założyłam zamiast tej czarnej czapki taką czapkę, która jest w kolorze takiej kawy z mlekiem. Ten kolor jest neutralny, ale chodzi o to, że on po prostu nie jest tak ciemny, w związku z tym czapka jakby trochę to wszystko rozjaśnia. Także wyszłabym tak w momencie, kiedy właśnie koniecznie musiałabym mieć zapięty ten płaszcz. Natomiast jeżeli byłoby na tyle ciepło, że mogłabym go rozpiąć, to ubrałabym się tak. No i to jest taka stylizacja, którą ubrałabym i którą noszę w momencie, kiedy jest na tyle ciepło, że płaszcza nie trzeba zapinać, czyli taki kontrast pomiędzy właśnie żółtą bluzą a tym granatowym płaszczem. No i do tego mój ulubiony trik, czyli jeszcze, jeszcze więcej kontrastów w postaci kolorowej, kontrastowej torebki, takiej, która jest widoczna. No i reszta zostaje taka w miarę jakby, reszta jest tłem, o może tak. Czyli znowu mamy czarną czapkę, Znowu mamy czarne botki, także jakby całość jest dość prosta, ale jakby dodanie tego elementu kontrastu w postaci koloru tej bluzy i w postaci torebki powoduje, że ta stylizacja, przynajmniej moim zdaniem, jest ciekawa. No i mamy szarą bluzę i dżinsy i czarne buty. To chyba taka najbardziej basicowe połączenie zaraz po białym t-shircie i jeansach. Co prawda jakbym miała, nie wiem, jakieś czarne adidasy, to powiedzmy, że ten basic byłby jeszcze bardziej basicowy. A w każdym razie, no nie ma nic złego w tej stylizacji. To znaczy, byłabym gdzieś na weekend w jakimś takim miejscu, że właśnie pojechaliśmy gdzieś, że po prostu się zrelaksować i tak dalej, to jak najbardziej bym to założyła. Pewnie bym założyła bardziej sportowe buty do tego. Nie ma nic w niej złego, ale też nie ma nic w tej stylizacji super ciekawego. Także teraz pokażę Wam, co bym zrobiła z tym, żeby ta stylizacja wyglądała ciekawiej. Teraz jakbym miała to zrobić po swojemu, to zrobiłabym to w ten sposób, że założyłabym takie szerokie spodnie, one są w prążki, czego za bardzo nie widać, troszkę widać. I one są takie po prostu bardzo luźne, bardzo szerokie. Tutaj mają też takie wiązanie, które akurat w tym przypadku ono jest ok, ale mogłoby go w sumie też nie być. No i do tego po prostu co? Przede wszystkim białe kontrastowe buty. Już nawet bez tej torebki to wygląda ok. Samo to. No i założyłam też kolczyki złote, tak żeby był trochę kontrast po prostu od tej szarości, tej dresówki. No i na pewno założyłabym właśnie torebkę od Pinko, ze względu na to, że jest kontrastowa, ze względu na to, że całość tego stroju jest taka bardzo sportowa, taka dresowa. Zrobiłabym to w ten sposób, albo zrobiłabym to w ten sposób. No i tutaj wracamy już do takiej znowu bardziej casualowej, bardziej weekendowej stylizacji, gdzie ponownie użyłabym białych butów, żeby był jakiś kontrast. No i właśnie zamiast budować kontrastu torebką, wybrałabym po prostu spodnie, które są kolorowe. Tutaj w tym przypadku czerwone. Mam jeszcze różowe, które ewentualnie bym mogła założyć, wtedy ten kontrast jest taki mniejszy, ale myślę, że raczej sięgnęłabym właśnie po czerwone spodnie. No i też zostawiłam te kolczyki, które miałam w tej poprzedniej stylizacji i pierścionek, bo pewnie tak po prostu jakbym miała w tym stroju wyjść, to takie dodatki bym założyła. No i mamy białą koszulę. Od razu mówię, że ja takiej super, super klasycznej białej koszuli nie posiadam.
Więc będziemy po prostu działać z tym, co mam. No i tak, to jest taki klasyk, który myślę, że duża część osób jestem w stanie sobie wyobrazić to, żeby coś takiego założyła, czyli biała koszula, do tego czarny kardigan, do tego dżinsy jakieś i do tego czarne botki. Czy ja bym się tak ubrała? Nie, ponieważ brakuje mi tu koloru, zacznijmy od tego, ale po prostu, no nie wiem, nie czuję się w tym dobrze i jak miała właśnie z tą koszulą działać, to ubrałabym się tak. Ta wersja zdecydowanie bardziej mi pasuje, czyli zostawiłam tą samą podstawę, czyli koszulę, dżinsy i botki, natomiast zamiast kardigana założyłam zieloną marynarkę. Ona właśnie nie jest aż tak bardzo kontrastowa przez to, że ma jaśniejszy kolor, w związku z tym to od razu już lepiej wygląda, bo kontrast pomiędzy bielą a czernią jest bardzo duży i bardzo mało osób dobrze w tym wygląda. I jeszcze, żeby zrobić jakiś taki ciekawszy element, to założyłam taki brązowy, skórzany pasek z panterką. Przyznam, że paski kiedyś nosiłam dużo częściej niż teraz i myślę, że właśnie jak pokażę Wam trzecią stylizację, to ona będzie taka bardziej w 100% moja. Natomiast tak spokojnie, spokojnie bym się mogła ubrać. Tutaj mamy koszulę w takiej odsłonie w 100% po mojemu. Przede wszystkim zmieniłam koszulę na taką, której fason bardziej lubię. Tak, lubię takie dłuższe koszule, mam ich sporo w szafie, mam je w różnych kolorach, w troszeczkę takich różniących się od siebie fasonach, w różnych materiałach. Ta konkretnie koszula jest taka, no to jest taka typowa po prostu bawełna koszulowa, no ale ma fajny twist w postaci tych ust, to jest po prostu super. No i do tego już takie bardziej stonowane dodatki, czyli szare spodnie, takie bardzo szerokie, luźne. One są w taką drobną kratkę. Do tego białe sneakersy. Lubię ten kontrast pomiędzy, nie pomiędzy, tylko ten kontrast, że właśnie na górze mam białe, potem mam szare i na dole też jest białe. Wydaje mi się, że to całkiem nieźle wygląda. No i do tego bym wzięła po prostu zwykłą brązową torebkę, taką już bardziej klasyczną, bo no właśnie te usta już robią jakby całą robotę i też jakby fasony tych ubrań.
To wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Dzięki za oglądanie. Tak jak wspominałam, zostawcie kciuka w górę, jeżeli film Wam się podobał. Zachęcam też do subskrypcji i do zobaczenia w moich następnych filmach. Cześć!